Prezydent Andrzej Duda spotkał się w Jasionce z przedsiębiorcami z regionu. W Podkarpackim Centrum Nauki Łukasiewicz rozmawiano na temat wsparcia gospodarki opartej na wiedzy. W trakcie spotkania pan prezydent podkreślił, że kluczowym elementem wspierania gospodarki opartej na wiedzy jest tworzenie miejsc, takich właśnie jak Podkarpackie Centrum Nauki Łukasiewicz. To tutaj gromadzą się młodzi ludzie, dzieci i młodzież, aby z jednej strony zafascynować się osiągnięciami nauki, a z drugiej zobaczyć, jak funkcjonuje świat.
W gminie Trzebownisko ruszył największy w jej historii projekt badawczy, mający na celu zebranie opinii mieszkańców na tematy społeczno-samorządowe. Inicjatywa ta, prowadzona przez doktora Sławomira Poradę, ma na celu poznanie potrzeb i oczekiwań mieszkańców. Ma także dać wiedzę w zakresie rozwoju gminy z uwzględnieniem potrzeb jej społeczności. Badanie przeprowadzane jest zarówno za pośrednictwem drukowanej ankiety, jak i w formie elektronicznej.
Po rozmowach z przedstawicielami sołectwa Jasionki, Radą Rodziców w Jasionce oraz mieszkańcami, mając na względzie poprawę bezpieczeństwa uczestników ruchu drogowego, na skrzyżowaniu drogi wojewódzkiej nr 878 z drogą powiatową w kierunku na Wólkę Podleśną w miejscowości Jasionka, przy urzędzie pocztowym zaplanowana została budowa sygnalizacji świetlnej. Planowany montaż oświetlenia dotyczy okresu pierwszego półrocza 2024 roku.
Na ostatniej sesji Rady Gminy Trzebownisko podjętych zostało szereg uchwał według zaplanowanego harmonogramu. Przedstawiona została informacja Jana Lecha, wybranego przez Radę Gminy Trzebownisko przedstawiciela do Związku Gmin, Podkarpacka Komunikacja Samochodowa, na temat podejmowanych decyzji i funkcjonowania. Poruszone zostały również kwestie ścieżek rowerowych, odśnieżania oraz bezpieczeństwa na skrzyżowaniu w Jasionce.
Przedszkole w Trzebownisku ma zostać rozbudowane. Na razie jednak Urząd Gminy zamawia kompleksową dokumentację projektową dla planowanej inwestycji. Wyłoniony projektant w budynku przedszkolno-żłobkowym będzie musiał przewidzieć pomieszczenia dla 12 grup przedszkolnych i 4 żłobkowych. Przedszkole i żłobek będą dysponować osobnymi szatniami. Zamówienie obejmuje również projekt sportowej sali wielofunkcyjnej z boiskiem. Na oferty gmina czeka do 14 grudnia. Zamówienie powinno zostać zrealizowane w ciągu 482 dni.